Trzymamy rączkami gumę, o tak. I będziemy pompować balona. Filipek, chodź, pomóż nam. Trzymaj rączką.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Trzymaj, Olku. Bruno, chodź, pomóż nam napompować balona. Trzymaj tutaj. Okej. Okej, trzymaj. Uwaga. Tymku, zobacz, czy nas zrobimy.
Chodź, zobacz się, koło się koło Poli.
Puszczamy powietrze z balonika. Najpierw spuszczamy.
A spuszczamy, spuszczamy powietrze.
Nie ma, zniknął. A teraz wszyscy musicie dmuchać mocno. Pompujemy balona, dmuchajcie. Oj, jaki piękny, okrągły balon.
Trzymasz Bruno?
Zobaczcie, napompowaliśmy, super. I uwaga, uwaga, jeszcze raz spuszczamy powietrze. Kropelka wyszła do Polka.
Dobra, trzymaj, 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 mocno trzymaj.
Trzymaj, trzymaj, mama. Trzymaj.
Trzymaj, trzymaj.
Pięknie. I uwaga, mówimy wierszyk teraz. Baloniku nasz malutki, rośnij duży, okrąglutki.
Okrąglutki,
Balon rośnie, że aż strach.
że aż strach przebrał miarę, no i
Przebrał miarę, no i pach! Bęc na pupę!
na pupę,
Bęc na pupę, Pola!
Pola.
Filip, na pupę!
Chodź.
Bęc, o tak, właśnie.
Bęc było, Polunia umiesz bęc przecież. A czemu
Ale niekoniecznie wtedy, kiedy chcą, żebym zrobiła.
się nie bawić?
Oj, dobrze. Udało się nie przewrócić. Wstajemy. Ja powolutku zabiorę teraz gumę.
Gumkę, tak.
Pomalutku, żeby nie strzeliła.
Tak to było, kochani, Pola, Bęc, bęc, zobacz, bęc.
Tak, dziękuję, dziękuję. Dobrze. Posłuchajcie, zrobimy waszą ulubioną zabawę. Zrobimy czy nie zrobimy? No właśnie, czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja wzięłam teraz z samochodu kierownicę dzisiaj. Zaraz się okaże, że nie mam dzisiaj kierownic ze sobą. Chyba nie wzięłam. Czy kierownicami mogą być dzisiaj talerzyki? Halo?
Tak.
Nie wiem wcale. Będziecie kierować talerzykami?
Tak, kierownica, tak,
One są niskie. No właśnie, nie wzięłam dzisiaj kierownic. Ja wiem, że wy lubicie tą zabawę, ale kierownice zostały w samochodzie. To jest okrągła kierownica, może być? O, niezadowolony jestem, no przykro mi. Ojej, ale... Pola też, tak? Proszę bardzo. Kierujemy. Zobacz, Polcia, może dwa włączone zdążymy.
Nie, włącz sobie. O, Dariusz. Nie, bo kierownica,
Próbujcie, próbujcie. Tymek, spróbuj pokierować.
kierownica. Jedziemy, jedziemy.
Kierownica to będzie, spróbuj. Taka wyższa abstrakcja, ale... Dobrze, posłuchajcie. Samochodziki w takim razie jadą Parking! Gdzie mamy parking? No to jedziemy na parking.
Siadamy, siadamy. O tak.
Pięknie, bardzo ładnie. Olu, siadaj jeszcze, jeszcze nie jedziemy. Jeszcze Tymek zaparkuje. Tak. Świetnie. I uwaga, uwaga, samochody nasłuchują. Przykro mi, że tych kierownic nie wzięłam. Uwaga, uwaga, samochodziki jadą po całej sali. Jedziemy!
No jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Uwaga, czerwone światło. Czerwone światło. Czerwone światło. O, urwało się, poczekaj, weźmiemy inny talerzyk. Już, już. Nic się nie stało. Wszystkim się urwało, tak? Wszystkim się urwało. Żmija na kierownicy. Tutaj. Proszę. Też się urwało? Awaria. Samochody do warsztatu przyjechały na naprawę. Dobrze, proszę bardzo. Już. Jesteście gotowi? Czerwone światło, samochody jeszcze nie jadą. Ale uwaga, jedziemy dalej, zielone. Wcale nie ma parking, nie, jeździmy tak jak dzieci. Jeździmy, dobrze dzieci. Ale nie powiedziałam, że na parking jedziecie. Dalej jeździmy.
Jeździmy jeszcze, jeszcze jeździmy. Słuchajcie, jeździmy.
No właśnie.
Jeździmy jeszcze, zobacz.
No właśnie, jedziemy cały czas.
Nie, ruszamy, ruszamy, ruszamy.
Jeszcze nie, Ola. Ola, jeszcze nie. Pięknie. I uwaga, jedziemy na parking. Na parking. Polunia, gdzie jest parking?
Ola. Tu parking, tak? Polunia, tu parking. Tutaj, siadamy, siadamy. Siadamy.
Tutaj jest parking.
Siadamy, siadaj, siadaj.
Tam jest parking, Bruno. Zobacz, gdzie dzieci siadają.
Siadaj, kochanie, siadaj.
Oj, tam nie damy rady wjechać. Zamknięty. Tutaj jest parking na świeżym powietrzu.
No widzisz, no dziewczyny są takie uparte.
No nic na razie na to nie Filip. Może na następny raz się uda.
Tu jest walka o narożnik. Widzę, widzę właśnie.
Dobrze, uwaga, posłuchajcie. Zobaczcie, kamyczki już są przygotowane. Pamiętajcie, że to są... Poczekaj, Ola! Ola, poczekaj, poczekaj, szybko wracaj na parking. O.
Siadaj.
Zamiana miejsc. To miejsce jest lepsze, będziesz szybsza.
Nie trzeba było siedzieć.
Dobra, uwaga. Ola nam pokaże, jak samochód skacze po kamyczkach. Ola, pokażesz nam? Popatrzcie. A potem przez tunel przejeżdżamy. Zobaczcie, Ola jedzie, jedzie, jedzie i po kamyczkach, ale po kamyczkach. Bruno, Filip, pokażcie, jak po kamyczkach jedzie samochód. Filip, pokaż po kamyczkach. Pięknie, o jak pięknie. Dobrze. Polcia, jedź samochodem. Tymek, jedź samochodzikiem, to bez kierownicy Tymek może jechać. Jedziemy, jedziemy, dobrze. Pięknie, opa. I po kamyczkach.
No jedź, jeszcze raz jedź.
Jedź, jedź Ola jeszcze raz. Jedziemy, jedziemy. Filipek. I jeszcze raz po kamyczkach jedziemy. A kierownica? Polcia, kierownica. Odpoczynek. Dobrze. I wracamy na parking, kto przez tunel przejedzie. I na parking wracamy, Filipek. Dobrze.
Jej kierownica.
Przez tunel jeszcze nie, tak? Dobrze. Ola, Bruno, uwaga. Tymek, siadaj na parkingu teraz. Tak.
Dać, Olu?
Teraz poproszę, żeby do mnie przyniosła talerzyk Ola. Dziękuję bardzo.
Trzeba podejść do buteleczki.
Tak. Poczekajcie, poczekajcie, ale poczekajcie, jeszcze nie wołałam. Polcia, dziękuję.
Usiądziesz?
Bruno, dziękuję. I Filipek poproszę. A Tymkowi, Olu, dasz Tymkowi jego talerzyk. Może Tymek sam przyniesie. Tu Filipku, chodź. Może Tymek przyniesie sam talerzyk. Daj Tymkowi do rączki. Zanieś Tymkowi. Zanieś Tymkowi. Zobacz, tam malutki Tymek stoi. O, proszę Tymku. Proszę Tymek.
Chciałaś naprawić, tak?
Przyniesiesz Tymuś talerzyk? Przynieś mi talerzyk, Tymek. Chodź. Przynieś talerzyk. Tutaj położymy talerzyk. Chodź, połóż talerzyk tutaj.
No chodź, razem położymy.
Gdzie była długo?
Tylciu, ale czemu tak się zachowujesz? Myszko.
Na dworku?
Jesteśmy
Dobrze, dziękuję. Nie wiem, gdzie Filip błoto pętasz, ale teraz uwaga, siadamy na schodku, na parkingu siadamy. Tak. Tylko nie spadnijcie mi stamtąd. O, jak się to może dobrze, bardzo ładnie. Teraz zapraszam do znikania Polcię. Polcię. Pola będzie znikać. Chodź, Polcia. Trzymaj się tu za ramię. Tak. O, dobrze, a gdzie są dzieci? Robimy papa.
Papa, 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 nie ma, nie ma, nie ma.
Pomachaj rączką. Papa. Uwaga. Nie ma Polci, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i nie!
A jest, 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 jest.
Brawo! Pięknie. Wracaj na swoje miejsce, Polciu. Siadaj na parkingu. Gdzie jest parking?
Poluniu, siadaj tam, siadaj, kochanie.
Siadaj. Na swoje... Tam daleko jest parking. Daleko.
Daleko, tak, daleko, ale tam jeszcze siadaj na.
Ale uwaga, uwaga, teraz będzie znikał Filip. Bo Filip bardzo grzecznie siedzi na pufie i czeka na swoją kolej. Pięknie. Przodem do dzieci. Papa Filipku, machamy Filipkowi, papa.
Papa, papa, papa. Machaj, papa.
Nie ma Filipa, nie ma, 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 nie ma. Jest! Pięknie. Ale braw nie słyszałam dla Filipa. Brawo, właśnie. Super. Teraz zapraszam. Oj, Bruno, siadaj na pufie.